Dzień dobry. Witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy środę, a więc według mojego planu czytania Bożego Słowa Psalm. I chciałbym Was dzisiaj, kochani, zaprosić do rozważenia Psalmu dziewięćdziesiątego piątego, nie całego, możecie sobie przeczytać go całego, ale chciałbym się zatrzymać na dwóch zdaniach. Na zdaniu, które jest zapisane w siódmym wersecie i na pierwszym zdaniu ósmego wersetu. Psalmista mówi dzisiaj do nas tak. Dziś, jeśli usłyszycie Jego głos, nie znieczulajcie swoich serc jak w Meriba. Dziś, a więc widzimy, że psalmista mówi tu o czasie. Dzisiaj. Jeżeli usłyszysz Boży głos, to nie zatwardzaj swojego serca. I z czasem jesteśmy związani od samego początku stworzenia świata, bo kiedy Pan Bóg stworzył świat, to od pierwszego dnia stworzenia tego świata mowa jest o czasie. I w pierwszej Księdze Mojżeszowej, w piąt-, pierwszym werse-, rozdziale, w piątym wersecie, według Biblii Tysiąclecia są tam wyp-, zapisane takie słowa: i nastał wieczór, i nastał poranek, dzień pierwszy. A więc widzimy, że od tego momentu czas wszedł na świat i czas dzisiaj w tym świecie jest i my żyjemy według czasu, który został zapoczątkowany na początku stworzenia świata. I dzisiaj, mimo tego, że nie jesteśmy w stanie zmienić naszej przeszłości, mimo tego, że nie jesteśmy w stanie cofnąć już pewnych rzeczy, które miały miejsce w naszym życiu, a więc nie możemy wrócić do przeszłości i jej wymazać, i jej zmienić, to jednak dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Wczoraj przeminęło, jutro może nie nastać, ale dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan i jeżeli dzisiaj usłyszymy Jego głos, to nie zatwardzajmy naszych serc, bo to, co dzisiaj możemy zrobić, to możemy dzisiaj podjąć decyzję, która będzie miała wpływ na naszą wieczność. Kochani, nie jesteśmy, tak jak powiedziałem, w stanie cofnąć naszej przeszłości i jej zmienić, ale jesteśmy w stanie zrobić coś, co będzie wpływało na naszą wieczność. Jesteśmy dzisiaj w stanie wymazać z naszej przeszłości nasze grzechy. Tak. Ja i ty dzisiaj, ktokolwiek tego słucha, czy to jest chrześcijanin, czy nie, musimy sobie uświadomić to, że dzisiaj, w ten dzień, możemy wymazać nasze grzechy z przeszłości. Jak to zrobić? O tym nam mówi yy, pierwszy list Jana w pierwszym rozdziale, w dziewiątym wersecie. Jeśli przyznajemy się do naszych grzechów, On jest wierny i sprawiedliwy, przebacza nam grzechy i oczyszcza nas z wszelkiej nieprawości.
To jest to, co dzisiaj możemy zrobić. Czas przepływa przez nasze palce. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Jutro może nie nadejść, ale dzisiaj, kiedy usłyszysz Boży głos, możesz wymazać swoje grzechy z przeszłości, gdy staniesz przed Chrystusem i wyznasz wszystkie swoje grzechy. Bo Boże Słowo mówi, jeśli wyznajemy nasze grzechy, On, Bóg, jest wierny i sprawiedliwy, przebaczy nam grzechy i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Wymaże wszystkie grzechy z naszej przeszłości, kiedy je wyznamy i kiedy przyjmiemy ofiarę Jezusa Chrystusa jako ofiarę za moje grzechy, za grzechy mojej przeszłości, tej teraźniejszości, jak Pan Bóg pozwoli, też grzechy przyszłości. Ale pamiętajmy o tym, żeby za każdym razem, kiedy poruszy nas Duch Święty, stanąć przed Bogiem i wyznać swoje grzechy. Radości w Panu. Jeżeli Bóg pozwoli, widzimy się jutro. Do zobaczenia.